Walizka spakowana. Bo dziś. Tydym, tydym, tydym. Wyjeżdżamy. O, a tutaj kto to zostawił? Ty, Molinduś, nie, ty zostajesz. I ty zostajesz. Idziemy budzić Miję. Chodź. No idź. Mijusia, to już dziś.
Jej. Ekscytacja. A kto tam wszedł do siatki? Jakaś panienka. Miau. I co tam będziesz robiła? Jedziesz na wakacje? Fajnie. To bierz Molkę. Chodź, Molka, wskakuj do niej. Też się załapiesz.
Gdzie Kita? Ej, to moje kwiatki! Co to ma być? Kita spakowana, Molka spakowana. I co się okazało?
Co się okazało?
Kita wlazła teraz tutaj do...
Krzyczałem do Lili, że Kita jej w bagaże narobiła.
Już posprzątana jest kuweta. O, no teraz weszła i...
Lili, Kita ci w bagaże narobiła!
I zrobiła siku. Mika, posprzątasz?
Lili mówi, że świetnie.
My już spakowani podjeżdżamy pod szkołę. Idzie Mijutka.
Mijutka, jedziesz z nami do Hiszpanii?
Jadę!
Jest Lilutka.
To wsiadaj!
I Mija od razu
Hejka!
Hej, Mija!
ze szkoły. Super. Nie macie iPadka, dziewczyny. Zawsze iPadka woziły.
To jest pierwszy wyjazd bez iPadka.
Pierwszy wyjazd bez iPada. A to dlatego, że są duże kozuszki, były ograniczenia. Dojeżdżamy na parking.
Tunel.
Zostawiamy autko. Chwila ciemności i żółtości.
Ej, tunel.
Wygląda tutaj tak, jakbym miała tą spinkę. Zobaczcie na włosach.
No. Ja jestem przyczepiona.
No wiem, wiem.
To moja.
Zostawiamy autka, jedziemy busikiem, bo w ogóle to się nie opłaca, żeby ktoś przywoził na lotnisko. Jest tyle parkingów do wyboru. Lecimy z Chopina, bo ogólnie mm, nasz wyjazd wyglądał tak, że mieliśmy najpierw lecieć z lotniska z Radomia na Cypr.
Ale <laughs> odwołali. Cały kwiecień, cały maj odwołali loty i więc szperałam, co ciekawego lata z Chopina, jakie są ciekawe kierunki, no i wyszperałam, lecimy na Majorkę.
I wyszperała.
Także na Cypr mam nadzieję, że jeszcze polecimy.
Tak.
I to z Radomia chciałabym, no, ale Warszawa w sumie niedaleko. Ale jak mamy lotnisko, to dlaczego z nie...
Ale Radom, Radom bliżej.
Tak, dlaczego, dlaczego nie korzystamy? Widzimy się.
Na lotnisku.
Widzimy się.
Jesteśmy już po odprawach. Paweł jak dobrze, że wziął siateczkę i wszystkie nasze podusie schował i nam targa. Idziemy do bramki.
Wody nie kupujemy?
E, kupujemy.
Tam?
Kupujemy wodę. Dwie butelki sobie kupimy. A tam przecież też będą i można kupić.
Ale po prostu masz tak są tańsze rzeczy. dwadzieścia pięć złotych.
Fajne.
A co tu fajnego?
Mgiełka są. To do płukania też jest z tej buzi. I jest też odżywka malutka do włosów.
Wszystko jest.
Lili uczy mamy tańca Shimmer Shine. <laughs> Ja, Rebeka. <laughs> My teraz czekamy na nasz lot. Niedługo będziemy lecieć. Tańczycie?
Jeszcze nie.
No.
Chyba ją nauczyła.
Chyba tak.
Idziemy już do samolotu. Wszystko przeszliśmy, poduszki przeszły. Dobra, każdy sobie przeszedł z poduszeczką. Mijotka przeszła twoja podusia i kocyk?
To my nie idziemy rękawem?
Mika, widzisz jak dobrze, że bluzę z kapturem masz? Wieje strasznie. Kiedyś tylko ja nagrywałam. A teraz Mijutka sobie nagrywa start. No. No. Dziewczyny będą piękne. Maseczki mają. Ja trochę spałam z Pawłem, ale dużo dzieci małych jest i krzywo wygląda.
Mamo, my, mamo, my w ogóle nie spałyśmy.
Patrzcie, jaki piękny zachód słońca. Wylądowaliśmy. Proszę. I proszę.
Lili miał się pierwszy raz na Miami.
Wyświetliło nam dzisiaj, że była jedenaście lat temu. Taki mały brzdąc. Lili idzie po walizkę.
Ma siłę, lodeczek. Jak wpakowała do samochodu, to co, nie ściągnie?
To na pewno? No.
No, trzeba się liczyć z takimi, niestety. Wyszliśmy i jest godzina dwudziesta druga dwadzieścia pięć. I jest dwadzieścia parę stopni, jak widzicie. Mijutka. <laughs> Leci sobie. Pięknie?
Tak, mamo, i jest tak ciepło.
No jest ciepło, jest ciepło, kochanie.
Tak mi jest gorąco.
Mm. Dotarliśmy do naszego hotelu. Zapraszam.
O, Splash World.
Ciekawe, czy dobry wybrałam.
Splash World.
Ja mam kartę przy sobie.
Wchodzimy.
Ja szachuję tamto łóżko.
Mamo, ja zawsze kartę miałam przy sobie.
Dobrze, proszę bardzo.
A ja to lubię. Ja to.
Już zaszachowały?
Ja to.
To zaraz ci pościelamy łóżeczko.
Ja się boję tak koło okna.
Nie, to ja szachuję tutaj.
Ja się tak boję
No.
A.
koło okna.
Oj, co ty, Mijusia? Szybciutko jak fajne łóżeczko.
Co myślisz, że ktoś wejdzie, to zabiera pierwszego, kto jest przy oknie?
Jesteśmy, dotarliśmy.
Mamo, mamy
Spoko.
Spoko.
safe.
Spoko.
A mogę sobie...
No to chodźcie, idziemy, myjcie ręce.
Idziemy na żarełko.
<laughs> Dotarliśmy.
Jaki mamy kod? Tak.
Tak na szybko ostatnie pokoje był taki jeden
Na ręce.
pięć, sześć, dwa,
duży, bo tak to są. Patrzyłam, że są jeszcze tak jakby salon i pokój, ale nie było już dostępne. Za późno rezerwowałam.
Nie działa. Zobaczymy, czy jakąś niespodziankę nam.
Ale super, spoko jest.